Witamy Państwa bardzo serdecznie. Wystartował wyścig niezwykle widowiskowej konkurencji, to jest short track XCC Mistrzostwa Polski, bo zdobywa się tutaj bardzo dużą ilość punktów UCI, aż 50 punktów za zwycięstwo, to jest połowa tego co cross country, a 50 punktów za zwycięstwo to jest połowa tego co cross country, a wysiłek no tylko 20-minutowy, nie półtorej godziny. Na drugim miejscu teraz już widzimy
Jak widzimy, że Paula Gorycka wyszła na prowadzenie, to jest kilka, może kilka już naście sekund przewagi.
a to była około taka może nawet nie połówka rundy, może bym powiedział, że 70% z tym jednym głównym podjazdem, a już widzimy tutaj
Więc znając specyfikę short tracka, będzie bardzo szybko, dynamicznie i tutaj wiele się jeszcze może zmienić.
ludzie, jeśli mają jakieś problemy, to generalnie już opuszczają dalej ten start, bo jest to tak szybko, tak wiele się dzieje, że bardzo ciężko jest cokolwiek nadrobić. Te liderki zostaną wycofane. O, widzimy tutaj sporą zmianę. Gabriela Wojtyła zaatakowała na Rock Gardenie i to uczy z wielkim pewnie respektem i pewną
Tutaj Joanna Głowacka akurat przejechała przed nami w tej chwili.
WKS Resovia Rzeszów, z tego co pamiętam. Przynajmniej tutaj widzimy, że Rock Garden to jednak jest sporo błędów lub MTB.
O!
Widzę, że pozdrawia kolegów. Dzięki, jest nam niezmiernie miło. A my widzimy, że Paula Gorycka teraz już ma zawodniczki w walce, 4 zawodniczki w walce o 3 medale.
Klaudia Cichacka.
Ta stawka i Paula Gorycka Sztrubie Beats tutaj prowadzi. To jest, jak tutaj liczę, około 7 sekund. Cycling Team zwycięża Mistrzostwo Polski short tracku, cross country, brawa, czyli koszulka została w krosie. Wszystko, a my widzimy, że ten wyścig w tym upale kurzu da podwodzić takie taktyczny wyścig. Może Matylda obserwowała starsze koleżanki na drugim miejscu.
Matylda Szczecińska, triumfatorka dzisiaj short tracka. Można powiedzieć, koszulka mistrzyni Polski zostaje w Cross Racing Teamie.
<laughs> Dokładnie, można tak powiedzieć, zdecydowanie.
Jaka była strategia? Czy była strategia w ogóle na wyścig? Bo wyglądało, jakbyś kontrolowała, pilnowała, a potem jakby był atak.
No, miałam w głowie, żeby na początku nie pojechać za mocno, bo bardziej psychicznie wtedy ciężko mi się jedzie. Postanowiłam pojechać na pewno w pierwszej trójce, ale nie pierwsza. Spróbować najpierw przetrzymać tempo. Trochę tam na początku Paula odskoczyła, w sumie tego się nie spodziewałam, ale z drugiej strony była na tyle blisko, cały czas ją widziałam, więc mogłam się motywować, żeby gonić. A lubię gonić.
Lubisz gonić, zdecydowanie, tak?
Bardziej lubię gonić.
Okej. Dobre przypalenie przed niedzielnym wyścigiem na pewno dla Ciebie.
Tutaj, szczerze mówiąc, ciężko mi powiedzieć, ponieważ zazwyczaj dzień przed startem robię przypalenie, a też short tracka Ostatni mój short track był w tamtym roku na Mistrzostwach Polski.
No właśnie, dopiero jest tak naprawdę twój oficjalny drugi start w short tracku.
Tak, dokładnie, więc nie wiedziałam do końca, czego się spodziewać.
Przed chwilą powiedziałaś jeszcze przed wejściem na antenę, że żałujesz teraz, że nie startowałaś w Mistrzostwach Europy w short tracku.
No, zdecydowanie żałuję.
Podoba ci się ta dyscyplina? Odnajdujesz się?
To znaczy, teraz jak wygrałam, to mi się podoba, prawda? <laughs> Ale generalnie jest to na pewno ciekawe i właśnie nie wiem, jak to zagra z XCO, które jest 2 dni po. Jestem też tego ciekawa, jak to na to zareaguje.
Jasne. Okej. To teraz co, odpoczynek, regeneracja, jutro się jeszcze na trasie pojawiasz, czy dopiero w niedzielę?
Na trasie już raczej nie.
Okej.
Mam ją opanowaną. Nie pierwszy rok tutaj jestem, także myślę, że jutro jakaś jazda po szosie.
Jasne. Gratulacje w takim razie, do zobaczenia w niedzielę.
Dziękuję. Dobrze, dziękuję.